Święty Jan Paweł II Wielki mówił o niejako dwóch etapach wkraczania Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej w dzieje polskiego narodu. Pierwszy miał miejsce w roku 966, gdy do Polski, do polskiej Kany Galilejskiej zaproszono Chrystusa, a wraz z nim przybyła Matka. I od samego początku była w dziejach Kościoła i narodu polskiego, czego przesławnym pomnikiem jest pierwszy utwór poetycki napisany w języku polskim, jednocześnie hymn Polski tamtych czasów. Bogu Rodzica Dziewica, Bogiem sławiena Maryja. Tekst tego hymnu zapisany jest na ścianie tuż przy ołtarzu, po jego lewej stronie. Przypomina zatem o tym, co dokonywało się najpierw. A potem nastąpił drugi etap obecności Matki Bożej, kiedy w roku 1382 książę Władysław Opolski sprowadził ikonę Czarnej Madonny z Rusi Kijowskiej i powierzył ją opiece ojców Paulinów na Jasnej Górze w Częstochowie. Od tej pory zaczęły się dzieje głoszenia Chrystusa przez Maryję. Ciągle w nowych odsłonach pojawiające się słowa z Kany Galilejskiej. Czyńcie wszystko, co powie wam mój Syn. Słowa odczytywane w coraz to nowych okolicznościach, dziejowych momentach, ważnych, radosnych, ale także i tragicznych, składających się na niełatwą historię naszej ojczyzny. I przez to właśnie Częstochowa, dokładnie Jasna Góra, stała się szczególnym ogniskiem skupiającym całe nasze dzieje. I jeżeli chcielibyśmy je zrozumieć, to musimy wsłuchać się w ten głos, który z Jasnej Góry płynie. Pozwólcie, moi drodzy, że przypomnę słowa Jana Pawła II z 4 czerwca 1979 roku, kiedy po raz pierwszy przybył na Jasną Górę już jako papież. Mówił wtedy tak: Maryja, która przemawiała pieśnią na ustach praojców, pieśnią Bogarodzicy, przemówiła w swoim czasie tym wizerunkiem, poprzez który wyraziła się jej macierzyńska obecność w życiu Kościoła i Ojczyzny. Jej macierzyńska troska o każdą duszę, o każde dziecko, o każdą rodzinę, o każdego człowieka, który żyje na tej ziemi, który pracuje, walczy, ginie na polach bitew, zostaje skazany na zagładę, który zmaga się z sobą, zwycięża, a czasem przegrywa, któremu wypada nieraz opuścić ojczysty zakon, idąc na obczyznę, na emigrację. Który, każdy. To dzieje Polaków. Każdej, każdego z nas córek i synów naszej ojczyzny. A potem dalej. Stawaliśmy na tym świętym miejscu, przykładaliśmy niejako czujne pasterskie ucho, aby usłyszeć, jak bije serce Kościoła i serce Ojczyzny w sercu Matki. Jasna Góra jest przecież nie tylko miejscem pielgrzymek Polaków z Polski i całego świata. Jasna Góra jest sanktuarium narodu. Trzeba przykładać ucho do tego świętego miejsca, aby czuć, jak bije serce narodu w sercu Matki. Bije zaś ono, jak wiemy, Wszystkimi tonami dziejów, wszystkimi odgłosami życia. Ileż razy biło jękiem polskich cierpień dziejowych, ale również okrzykami radości i zwycięstwa. Można na różne sposoby pisać dzieje Polski, zwłaszcza ostatnich stuleci. Można je interpretować wedle wielorakiego klucza. Jeśli jednakże chcemy dowiedzieć się, jak płyną te dzieje w sercach Polaków, trzeba przyjść tutaj. Trzeba przyłożyć ucho do tego miejsca. Trzeba usłyszeć echo życia całego narodu w sercu jego matki i królowej. A jeśli bije ono tonem niepokoju, jeśli odzywa się w nim troska i wołanie o nawrócenie, o umocnienie sumień, o uporządkowanie życia rodzin, jednostek, środowisk, to trzeba przyjąć to wołanie. Rodzi się ono z miłości matczynej, która po swojemu kształtuje dziejowe procesy na polskiej ziemi. Drodzy siostry i bracia, wpatrujemy się w oblicze naszej Matki i Królowej w tak cudownie odnowionej kaplicy, jednocześnie tak daleko od Jasnej Góry. Właśnie o tej porze odbywają się tam centralne uroczystości odpustowe. Nasze serca, nasze umysły biegną właśnie tam, by zrozumieć, jak bije serce narodu w sercu naszej Matki i Królowej. Ale jednocześnie wsłuchując się w to bicie serca tam na Jasnej Górze, przychodzi nam dzisiaj rozumieć, pojmować, jak to bicie serca Matki i Królowej odbija się w różnych miejscach i zakątkach naszego kraju. Jak odbija się ono także tutaj, w tej szczególnej kaplicy w krakowskim Kobierzynie.
Bo to, co tutaj się dokonuje, to, co tutaj ma miejsce, jest żywym odbiciem, jest wyczuwalnym echem tego, co dokonuje się od wieków na Jasnej Górze. I także nadzieje ludzi, którzy tutaj są, którzy tutaj znajdują się jako lekarze, pielęgniarze, jako cała ta służba zdrowia z jednej strony i jako pacjenci z drugiej. To przecież to także odbicie, echo tych słów, które także tutaj dotarły, słów Matki Bożej. Czyńcie wszystko, co każe wam mój Syn. A On wzywa do miłości. Do miłości Boga, którego mamy kochać, miłować całym sercem, ze wszystkich swoich sił, całym naszym umysłem i całą naszą duszą. I On wzywa także do tego, aby kochać drugiego człowieka, zwłaszcza tego potrzebującego, aby go kochać jak siebie samego. I żeby w tej miłości Boga i bliźniego szukać natchnień i fundamentów, jak kochać Polskę, naszą ojczyznę. Polskę, która jest z wyboru Polaków jej królestwem. I chcemy to uczynić, dziękując dzisiaj najpierw za to wielkie dzieło miłości, które tu miało i ma miejsce. Za to dzieło pochylania się z wielką troską, empatią, poczuciem solidarności nad tymi, którzy tej pomocy potrzebują. Za to dzisiaj Boga wysławiamy. Ale wysławiać Go chcemy także za postać szczególnie związaną z tym miejscem, W postać, w której dzieje tak głęboko wpisały się miłość do ojczyzny, miłość do drugiego człowieka. Obie te miłości znajdujące swój fundament w miłości do Boga i Jego Przenajświętszej Matki. Myślę tutaj o postaci, która jak mało która głęboko wpisała się w dzieje Kobierzyna, ale także w dzieje Polski i w dzieje polskiej służby medycznej. Pana Władysława Jana Augusta Stryjeńskiego, który nosił w czasach swoich zmagań o wolność Polski pseudonim Bystram i który żył na przełomie XIX i XX wieku. Urodzony tutaj w Krakowie w 1889 roku, zmarły w roku 1956 w Zakopanem. Wyrastał z wielkiej tradycji umiłowania Boga, tradycji chrześcijańskiej, katolickiej, której nie wahał się dawać wyraz w tamtych także niełatwych czasach. I na tej tradycji wiary budował swoją miłość do drugiego człowieka poprzez służbę temu człowiekowi jako lekarz, służbę przeplataną niemalże integralnie z jego służbą ojczyźnie. Ta służba ojczyźnie miała zresztą w rodzinie Stryjeńskich głęboką tradycję. Pradziad brał udział w insurekcji kościuszkowskiej, natomiast dziadek Aleksander był uczestnikiem powstania listopadowego. Studiował w latach 1907-1913 na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu Jagiellońskiego, a jednocześnie był otwarty na to, co się dzieje w Polsce, szykującej się do zrywu niepodległościowego.
Pracował więc z jednej strony w pracowni badań układu nerwowego przy katedrze anatomii Uniwersytetu Jagiellońskiego. 28 grudnia 1914 roku uzyskał dyplom lekarski, a jednocześnie już w 1913 wstąpił do Związku Strzeleckiego. 3 sierpnia 1914 roku, tuż po wybuchu I wojny światowej, zgłosił się do Legionów, został przydzielony jako lekarz do trzeciego baonu pierwszego pułku piechoty i razem z innymi tymi pierwszymi, prawdziwie legendarnymi legionistami Józefa Piłsudskiego wyruszył 6 sierpnia z pierwszą kadrową z Oleandrów, by wyzwalać polskie ziemie znajdujące się pod zaborem rosyjskim. I w Legionach pozostał jako lekarz. Najpierw podporucznik, później porucznik, skierowany do szpitala PCK w Nowym Targu, przeniesiony do szpitala w Rabce, później był w Zambrowie, na koniec tutaj w Kobierzynie. Radość, prawdziwe uniesienie związane z wybuchem Niepodległej w listopadzie 1918 roku, a potem niepokój o dalsze losy Rzeczpospolitej, niepokój związany z nawałą bolszewicką i całą tą wojną bolszewicką 1920 roku, w której on wziął udział jako lekarz frontowy. Zwolniony ze służby wojskowej w 1922 wrócił do rezerwy w stopniu majora Wojska Polskiego. A potem działalność naukowa i lekarska, związana także ze służbą mającą na celu organizowanie służb medycznych w niepodległej Polsce. Pracuje najpierw tutaj jako lekarz, a później jako dyrektor szpitala klinicznego w Kobierzynie w latach 1929-39. Przedstawiciel Krakowskiej Izby Lekarskiej, jest wybrany do Naczelnej Izby Lekarskiej piątej kadencji w latach 1935-1939, Zdaje sobie sprawę, jak te problemy związane z chorymi, zwłaszcza chorymi cierpiącymi na choroby psychiczne, wymagają pewnych uregulowań prawnych i dlatego podejmuje studia na Wydziale Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego, które kończy jako magister praw. I potem jego troska o zdrowie psychiczne chorych, nie tylko tutaj przebywających w Kobierzynie, ale także tych, którzy mają wracać do normalnego życia i potrzebują dalej odpowiedniego medycznego wsparcia. I stąd utworzenie przez niego drugiej w Polsce, po Warszawie, poradni zdrowia psychicznego. To jego troska także o dzieci i młodzież dotkniętych pewnymi problemami psychicznymi, a także troska o ludzi dotkniętych chorobą alkoholową. I patrzył na tę chorobę nie tylko w kategoriach kolejnej jednostki chorobowej, do której trzeba znaleźć właściwe narzędzie, ale patrzył to także na ten problem alkoholowy jako problem polskiego narodu, który jeśli ma być wolny, prawdziwie wolny, musi wyzwalać się z alkoholizmu. I temu wszystkiemu towarzyszy jego działalność patriotyczna i obywatelska. Pozostaje wierny tradycji legionowej, więc działa w kole lekarzy, legionistów. Staje się przewodniczącym sekcji tego koła w sekcji pozastołecznej w Krakowie. Potem jest członkiem zarządu głównego. Jest członkiem zarządu Okręgu Kraków Związku Legionistów Polskich, najpierw zastępcą senatora, a potem senatorem Rzeczpospolitej Polskiej, wybranej w wyborach 1938 roku i członkiem Koła Parlamentarnego Obozu Zjednoczenia Narodowego. I jako ten przedstawiciel władz naczelnych naszego państwa zostaje internowany w Rumunii w roku 1939 po klęsce wrześniowej. I później stara się dalej walczyć o niepodległą Polskę. Ale ponieważ Rząd Władysława Sikorskiego bardzo niechętnie patrzył na ludzi związanych z obozem Piłsudczyków. Nie mógł walczyć, nie mógł otrzymać odpowiedniego miejsca w wojsku, więc służy innym chorym w jednym ze szpitali psychiatrycznych w Szwajcarii. A potem po zakończeniu wojny wielki dylemat wszystkich Polaków znajdujących się na Zachodzie: wracać czy nie. Zdając sobie sprawę, że powrót będzie wiązał się niekiedy z prześladowaniami, więzieniem, a nawet śmiercią. Tak było przecież w przypadku wielu Polaków. Odważył się na powrót. Chciał pracować dalej, pomagając biednym, chorym, zwłaszcza dotkniętym chorobami psychicznymi. Spotykał się z szykanami ze strony władz komunistycznych, niemniej jednak jego doświadczenie, jego wiedza, jego bezinteresowność, z której powszechnie słynął, sprawiały, że został mianowany dyrektorem Wojewódzkiej Poradni Zdrowia Psychicznego. Jako biegły lekarz pracował w ZUS-ie, a wśród jego najbardziej wybitnych uczniów, zwłaszcza słynny Antoni Kępiński, obdarzał go wielkim szacunkiem i poważaniem. Zmarł przedwcześnie. Zapadł na zapalenie płuc, z tego wywiązała się choroba serca. Ostatecznie zawał serca w Zakopanem w 56 roku. Jeden z tych, na którego patrząc możemy powiedzieć, przyjął naukę płynącą z Jasnej Góry. Czynił tak, jak kazało mu jego lekarskie i obywatelskie sumienie. Czynił tak, kierując się najbardziej podstawowymi, fundamentalnymi wartościami płynącymi z Ewangelii. Czynił tak, jak kazał mu Chrystus. Wracamy dzisiaj wspomnieniami do tej niezwykłej postaci, właśnie w szczególnym momencie, kiedy odnawiana jest ta kaplica.
Miejsce, gdzie tylu ludzi, lekarzy, przedstawicieli, członków służby zdrowia, ale także pacjentów, szuka dla siebie sił, natchnienia, nadziei, gdzie przeżywają swoje sukcesy, ale także i niepowodzenia. Ale zawsze w duchu otwarcia na to, do czego wzywa Najświętsza Maryja Panna. Przyjmować Chrystusa, otwierać się na Jego Ewangelię. Mówiąc językiem świętego Jana Pawła II, otwierać Jemu na oścież drzwi własnych serc, drzwi własnego warsztatu pracy, także jeśli tym warsztatem jest szpital. Otwierać na Chrystusa drzwi własnych serc po to, by jak najbardziej służyć miłością drugiemu człowiekowi. Jak wiemy, po raz drugi jako papież Jan Paweł II był w Częstochowie w roku 1983. Panował wtedy w Polsce jeszcze formalnie stan wojenny. W wielu więzieniach i miejscach odosobnienia przebywali ludzie Solidarności i ci, którzy nie złamali się i wspierali twórców Solidarności. I wtedy właśnie na zakończenie swej wielkiej homilii Jan Paweł II raz jeszcze mówił o naszej Matce i Królowej, o Pani Jasnogórskiej. Drodzy siostry i bracia, umiłowani rodacy, wśród tego wszystkiego mamy na Jasnej Górze Matkę. Jest to matka troskliwa, tak jak w Kanie Galilejskiej. Jest to matka wymagająca, tak jak każda dobra matka jest wymagająca. Jest to jednak równocześnie matka wspomagająca. W tym się wyraża potęga jej macierzyńskiego serca.
Jest to wreszcie Matka Chrystusa. Tego Chrystusa, który wedle słów świętego Pawła mówi stale wszystkim ludziom i wszystkim ludom: nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Ona nam mówi, Matka Jezusa Chrystusa, do każdej i każdego z nas. Jesteś córką, jesteś synem, nie niewolnicą i nie niewolnikiem. Jesteś córką i synem Boga. I zachowaj w sobie ten skarb wolności. Zachowaj ten skarb i dziel się nim z każdym, kto do ciebie z prośbą o pomoc przyjdzie.